Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze War Thunder. W dzisiejszym odcinku zagramy ostatnie jedną lub dwie bitwy, które pozwolą nam zdobyć kupon na obiekt 292. Ja go będę raczej sprzedawał, ponieważ nie gram na tak wysokich tierach. Nie sprawia mi to jakiejś tam mega przyjemności. Więc zaczniemy od dosyć niskiego tieru, od 2.7. Tutaj mamy pojazd z wydarzenia świątecznego 2.14, 2.15. Trafił mi się ten pojazd w jednej ze skrzynek świątecznych, które tam mieliśmy, a raczej z jednego z tych bałwanów. I dosyć przyjemnie się nim gra tym pojazdem, dosyć jest mocny moim zdaniem, ma bardzo dużą prędkość, dobrą armatę ma z tym pociskiem takim APCB i coś tam, tym takim co przebija się i eksploduje w środku. No i fajnie się nim ogólnie tutaj śmiga, więc zagramy jedną tą misję i jedną zagramy tam piłą szwedzką. Głównie to są właśnie pojazdy, plus jeszcze robiłem misję Tigerem dwójeczką SLA, jeżeli dobrze mówię. No i sobie nimi tam coś śmigałem. Dobra, pojedziemy na C. Mam nadzieję, że nie sami będziemy tam jechać. Jeszcze trzech ziomeczków jedzie, ale oni są dosyć z tyłu i oni raczej na C nie jadą. O, niedobrze, nikt nie jedzie na C. No dobra, zaczął to ktoś jechać, ale to może być trochę za mało, jeżeli chodzi o liczbę osób. Nie wiem, jakby się tutaj tak ustawić, żeby przelot drogi widzieć, a nie zginąć zaraz. No właśnie. Spróbujmy gdzieś tutaj. 300. I zobaczę ich. Dobra, nie ma się chyba co tam pchać. 50 jest bardzo przydatna. Skoczy gdzieś tam na dole, czy raczej nie? Aha, bardzo daleko jest. A, ładowniczy tylko dostał. A, zapomniałem oznaczać w ogóle. I patrzy, chociaż my żeśmy go oznaczyli sobie. No dobra, on się przemieszcza. No, jest gdzieś tam z tyłu, to go nie widzę.
Raczej tutaj dostaniemy baty zaraz. Zbyt dużo pojazdów się tu kręci. Nie wiem, czy uzupełnić załogę w tym momencie, czy nie. 50 jedzie, a spróbujmy. Dobra, akurat nie patrzył na nas. Jest cały czas widoczny dla nas. To jest... Może mojego załatwią? Chyba że tam jest jakaś górka. Trafił go bez większego problemu. Ja się tutaj uzupełnię. <clears throat> I dopiero pojedziemy po uzupełnieniu na C tutaj. Widzę, że brakuje hopa. Dobra, jedziemy. A, w sumie mogliśmy zawalczyć w powietrzu. A, dobra, gościu poszedł na ten nalot. O, kogoś tam trafiliśmy. Trafienie krytyczne było. O, szkoda, że 50 zdechła. Jest ona bardzo przydatna na tym berze. Niektóre pojazdy bez większego problemu można nią przebić, więc zwiększa dosyć mocno naszą siłę ognia. Dobra, jedziemy. Asysta. O, zabili tego chłopa. No, teraz nie wiem, czy wyjeżdżać, czy nie wyjeżdżać. 50 walniemy. Pięknie. O, chłopaki pojechali na ten, a olali miejscówkę. No dobra, odbili już B. Widzę, że chłopa zabili. Nie wiem, po co oni aż im tak na tego spawna wjeżdżają, bo chłopy jak się pojawią, no to mimo wszystko są nieśmiertelne, więc lepiej jak już takich ciśniemy, to gdzieś sobie podjechać, ale na spokojnie gdzieś się skitrać. I wyjeżdżać tylko wtedy, kiedy jest potrzeba. O, już myślałem, że zginę. Się schował. I trochę to takie przypałowe te wzgórze mają, bo nie wiem, czy nie lepiej było, jakby się pojawiali od razu na zewnątrz. Wtedy mogliby do nas... No, nie zajęli tego B? Mogliby do nas strzelać, nie? A tak, no to oni muszą wyjechać. Się narazić na ostrzał. Dobra, jadę na te B. A przy okazji sobie zrobimy nalot po drodze gdzieś. <clears throat> O, bo zaraz wjadę w drzewo.
Ach, jedna bomba. I taki trochę syf. A spróbujemy tam. Bo widzę, że jakaś taka walka trwa, ale dobra, <laughs> akurat zaczęli zjeżdżać, jak zobaczyłem. No trudno. Bęk, poszło. I wysiadamy, bo nie ma nic poza tym do zrobienia. O, ktoś do nas jedzie. Gdzieś to widziałem. By zajęli. O, dobra, fajnie. Ktoś do T34 dostał. To nawet bardzo dobrze się składa. Co tu nie widzę. Ej, co tu jest w ogóle? Ja się na jakichś drzewach poblokowałem. No dobra, załatwił go. Wrócimy. O, ładnie tutaj ktoś gra. 8 zabitych. Nieźle. A, akurat się nie patrzy, ale już jest martwy. To chyba tyle, jeżeli chodzi o tą bitwę. Bo raczej nie widzę tutaj szans, żeby oni jakoś się tutaj odbili. No, 2000 punktów. No i tak jak mówiłem, nic więcej się nie zmieniło do końca bitwy, jeżeli chodzi o nasze statystyki. Przechodzimy teraz na Szwecję. Ile nam tu brakuje jeszcze? 1600 punktów. I lecimy kolejną tutaj misją ze Szwecji. O, ta sama mapa, nawet to samo ułożenie. Dobra, tym razem nie jedziemy sami na C. Jest to duży plus. Szczerze powiedziawszy, nie wiem nigdy, znaczy nigdy, no nigdy nie sprawdziłem dobrze, jak można się tam właśnie tak ustawić, jakbym chciał przechwycić przejeżdżające pojazdy, bo jedyne miejsce, jakie tutaj kojarzę, no to tutaj jest stanięcie, tak, żeby tam, tak jak robiłem to tą M-ką amerykańską, żeby widzieć, jak oni przelatują, ale o, tutaj akurat już jestem za późno. Też Shermana może złapiemy, tak. Shermana się fajnie udało złapać, chociaż ile ich przyjechało. Aha. Gościu sobie tu przyjechał. Dobrze, że nikt nie pilnował tego. Nie zwróciłem uwagi na mapie, że nikt nie patrzy nawet na ten przelot. Dobra, spróbujemy go teraz zajechać.
Liczę, że nie patrzy na nas. No, ruszył do przodu. Albo chłopa zabije, albo chłop go zabije. Bo już nie ma szans raczej, żeby tutaj walczyć. No dawaj, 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 dawaj. Bo ja też nie mogę tu długo stać, bo już widzę, że coś jedzie. Aha, nawet mu nie podpaliłem silnika. No super po prostu. Coś jeszcze tu jedzie do nas. No dobra, przejechał za kościół. Myślałem, że tu będzie próbował. Dobra, coś będzie przejeżdżać. A, dostał. Przechwycili go. Nie wiem, co tam za niszczyciel jest, bo nie sprawdziłem. O. Mam nadzieję, że go widzą. O! Kierowca tylko żył. No spoko. Nie, zabiłem kierowcę działo nowego ładowniczego. Aha, dobra, to no, z tego strzału dostała ta. Cokolwiek tam było. Dobra. No. 105 jedzie. Uuu, ale nas leją. Tak patrzę teraz. Nie, gąsienica. Słabiutko. Nie, nie pękło. Próbuję poprawić. A, ściąłem drzewo, niedobrze dla mnie. Z tą 105 może strzelić. Dobra. O, panzer. Nie wiem, czy on mnie nie przebije, jak mnie zobaczy. Został silnik. No, no, no. Przesuń się trochę, myszko. Dobra. Można powiedzieć, że trochę wstrzymaliśmy ich natarcie. Chwilowo. Teraz trzeba by było poślady schować. Coś tu jedzie. No nie wiem, czy to jest na mojej wysokości, czy nie. No na bombowiec to raczej teraz nie pójdę. Nie wiem, co tam jedzie. Dostanie w silnik co najwyżej. No, ale zatrzymało go przynajmniej. Poprawka. Przebito. I jeszcze raz poprawka. Może wejdzie na kierowcę. Nie. Poprawka. No ktoś mi tu wjeżdża. O, kolego. A żeś podwozie wystawił. Chłodnica i coś tam padło jeszcze.
A, nie dostał. Poprawka. O, dobity. Zabili go. No, chłopy pojechali im na... Nie, no spoko, nie? My tutaj przegrywamy, a oni im gdzieś pojechali na ten. Na respa. Dobra, jedziemy po to B. Trzeba wyłączyć, żeby punkty były porówno. Jak wyłączymy B. Więc lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że ktoś gdzieś jakiś niszczyciel stoi. Dobra, uciekamy teraz. Wolałbym, żeby na głowę mi nikt tutaj nie zjechał. Gdzieś tetka jeździ. Na chwilę, bo ktoś tutaj leci, to odbijać. Ja go nie widzę. A, zasłonił się skałą. Mogłem szybciej go odczaić. A dobra, nie dojechał. A jeszcze zjechał chyba gdzieś ten niszczyciel. Albo przynajmniej zaraz zjedzie. O, zrzucił chyba na niego bombę. Czy nie? O, nice. Nie będzie niszczyciela. No to ostrzał się tutaj na nas szykuje. A! Myślałem, że będzie akurat przejeżdżał, jak będzie dym. Eksplozja mi zasłoniła. No on tu na nas patrzy. No, on strzelił. A, no dobra, okej. Jak tak chcesz, to okej. <clears throat> Dobra, weźmy ten nalot. Zajmiemy z powrotem punkt dla nas. No, będziemy mieli osiągnięcie. Mam nadzieję, że akurat nic na nas nie wyskoczy teraz chociaż. Nie, dobra, to nasz tam śmiga. No, dwie bomby. I można by było je zrzucić. O, na respa to raczej nie, bo tam już się uciekają. O, to chyba jest ktoś AFK. Nie, dobra, ruszył pojazd. No niby 500 waży, ale nie sądzę, żeby była coś w stanie zrobić. Rzucimy tak, chociaż chyba przejedzie do tego czasu. <laughs> Już chłopa zabili. No nie będzie na kogo chyba nawet rzucić za bardzo. O, tu ktoś jest.
Ui. Ale też już ruszył, więc o, tylko obrażenia jakieś tam mierne. Postrzelać sobie możemy do... O, nie nakręcę na tyle, żeby do niego postrzelać. Strzelec co najwyżej co nad nimi. Dobra, zobaczmy, co tamci robią. Czy oni jadą do mnie na to B? T34 możliwe, że będzie miało ochotę tutaj zajechać, ale chyba raczej nie da rady, bo już go przytrzymali ogniem. Okej. O, zabił go jednak. Przegrali. A przynajmniej przegrał. Ten chłop, co wymieniał się ogniem z T34. W sumie go też tak ciężko przebić z takiej odległości. Nie jest to zbyt łatwe do przebicia czołg. Przeleci górą nade mną, czy zakręci? Zjedzie. Dobra, no to lepiej dla nas. Akurat będzie odsłonięty z tej strony. O, uderzył w skałę? Co się stało? O, w gąsienicę. Pięknie go załadowałem. Dobra, dobijasz go? Dobra, ja ładuję, bo go zabiję. Tak, mógł go zabić, tylko go nie przebił dobrze. Dobra, widzę, że na C jadą. Jeszcze mają czas. Chociaż niedużo. Nasz leci. No niedobrze, będzie mnie widać, że mi przelatuje. Chociaż dobra, pojadę tędy. Nie ma co jechać przez tego spała ich ten. Odrodzenia punkt. No ale nie zdążę. Oni już będą tam na dole, zanim ja tam dojadę. Niestety. Chociaż może jeżeli się wychylili, tak z rozpędu, może ich zobaczę. Nie. Ech. Dwóch to na pewno nie załatwię. Nasi mogliby coś zrobić na A. Oni mnie już chyba widzą. A ja ich jeszcze nie... Aj. Nie, nie pykło. Próbuję tego zobaczyć. Tu przez okno? Widzę go czy nie? No dobra, jak tak będzie wyjeżdżał, to lepiej dla mnie. Ze 105 jest. Czemu on strzelił w ten? To za chłop. No ale okej, dzięki. No może myślał, że przestrzeli ten z jakiegoś powodu. Nie wiem, może liczył właśnie, że przeleci pocisk przez budynek, ale dlaczego tak pomyślał?
A, że myślę, że może tutaj wejdzie przez te miejsce, gdzie wybita szyba jest. Nie wiem, może i by przeszło. Znaczy, no chciałem sprawdzić, ale nie zdążyłem. Aha, no jak bombę chyba do środka wrzucę. No 9 bomb. Szkoda, zmarnują się. Chociaż w sumie. Nie no, raczej bombowce się tam nie zmieszczę. A, nawet nie zdążę. No ale dobra, to już będzie po czasie, to tak czy siak. Ciekawe, czy by coś mu tam zrobiło. Za szerokie skrzydła, ale może przy przelocie na skrzydłach szansa była się tam wbić. Dobra. O, jeszcze nam brakuje, tak? Nie, mamy ulepszenie. Ulepszenie kuponu na obiekt. Dobra, teraz odpalamy to ulepszenie. Gdzie mamy ten obiekt? Zmodyfikuj. A czemu jeszcze... O Jezu. Prawie prawie zużyłem. Smoczy zew. Ulepszenie kuponu, odbieramy nagrodę. Aha, to się automatycznie nie odbiera. No dobra. Wymień na 1600. Wow. Trochę sporo. Zmodyfikuj. Tak. Mamy kupon na obiekt 292. No wspaniale, wspaniale. Sprzedać będziemy go mogli dopiero za 6 dni niestety, więc osoby, które wbiły to dużo szybciej, tak jak na przykład właśnie mój brat, który w to gra, on gdzieś zrobił ten kupon chyba 2 dni temu albo lepiej. Więc on w momencie tylko jak wbił tą gwiazdkę potrzebną do obiekta 292, to już od razu ją zamienił, tą gwiazdkę zamienił, wiadomo, obiekt dostał od razu na sprzedawalny, więc on za jakieś 4 chyba albo 3 dni będzie mógł to sprzedać. No więc jest to wpyte, bo na pewno wiecie, początkowo ceny będą kosmiczne, jak to właśnie w grze bywa. No a nam się udało zrobić te osiągnięcia, udało się wszystkie zrobić. To jest chyba ostatni raz, jak robiłem takie porąbane wbijanie expa w czołgach, bo tak naprawdę mimo że chciałem tutaj czasami pograć coś innego, to już mówię, no dobra, już mam, nie wiem, też 7 czy tam 6 gwiazdek i mówię, no dobra, już dobiję, nie? Czy powiedzmy ten kupon już był dobity. No, a ten sobie sprzedam, będą gaijiny za to, GJn points dokładnie i coś z nimi tam zrobimy. Dobra, w sumie jeszcze z racji tego, że mamy trochę kasy, a to już się niedługo kończy, bo jutro już jest koniec, no to weźmy sobie, kupmy jeszcze 25 skrzynek za tam 1,5 miliona i zobaczymy, jak nas tutaj porobi gra. Karta bonusowa, karta bonusowa, karta bonusowa, karta bonusowa, hajs, hajs.
Chyba nic ciekawego nie będzie. O kurde, ile razy pieniądze? Ile ich jeszcze zostało? 10. Dobra, ostatnie 10. Na spokojnie. Zobaczymy, jak gra nam pokazuje, że prawie coś trafiliśmy. O, to wolałbym tą dychę. Zobaczmy. Hajs. O nie. A ogólnie trafienie hajsu jest najgorsze, bo to po prostu jesteśmy w plecy, tak? Tak jakbyśmy spalili hajs. Co tu mamy? Łamacz skrzydeł. No, ja w ogóle czekam, aż będzie można poprzepalać te zakłady, bo ja i tak tego nie użyję, nie? 25. Kupon szczęki rekina. Kupony byłyby spoko, bo to też widziałem, że całkiem fajne te osiąga ceny, więc można by było coś tam sprzedać. No, hajs, 10 tysięcy. To dosyć ciekawe. To by był srogi hajs. Bo to tam to widziałem, że no za ładny hajs chodzi. Aczkolwiek widziałem, że pospadały już ceny niektórych pojazdów. Z racji tego, że ludzie tam potrafiali po kilka tych właśnie. Okej. 100 tysięcy, wow. Tutaj to? Nie, główny rozgrywający. Ile mamy? Dobra, jeszcze z 5 kupimy. Ciekawe, co będzie następne. W sensie kolejny będzie taki jakiś ten na robienie pojazdu? Czy może tym razem jakiego, wiecie, bo to też w sumie samoloty i też są jeszcze statki, no tam w statki mało kto gra, ale samoloty też jeszcze ludzie grają, więc mogą zrobić teraz jakiś na przykład dla ludzi grających samoloty dużo. Hajs, hajs. Czyli tak naprawdę teraz tylko tracimy. Ten zakład z bombami będzie. Czy tam rozkaz. BA-11 całkiem spoko. 50 tysięcy. I to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zmarnowaliśmy kasę, ale udało nam się ulepszyć kupon, więc w tym momencie możemy zaszaleć, pośmigać z kuponem, znaczy pośmigać. Jeździć nim nie będziemy, ale możemy poczekać i wtedy będzie można sprzedać ten pojazd, który tam mamy już ten obiekt. Ile? Jaki ten obiekt ma numer? Obiekt. No, obiekt 292. Czekamy, żeby go sprzedać. Ja tutaj jeszcze mam właśnie Bredę, mam jeszcze ten Mississippi i Strike Mastera. Raczej to wszystko będzie czekać na jakieś obniżki, Znaczy obniżki, parę dni przed obniżkami postaram się sprzedać, bo to wiadomo, w dzień obniżek to ludzie też właśnie tak sprzedają, ale powiedzmy jak będzie już tam znana data jakichś kolejnych obniżek, to wtedy sobie sprzedam te pojazdy i wtedy zobaczymy, co będzie można kupić. Tak więc tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.